Jeśli jesteś świadkiem wypadku w terenie niezabudowanym, zachowaj bezpieczny dystans od miejsca wypadku. Koła skręć w kierunku pobocza, włącz światła awaryjne i światła mijania. Zaciągnij hamulec ręczny. Włącz pierwszy bieg. Wyłącz stacyjkę. Opuść samochód razem ze wszystkimi pasażerami. Na drogach szybkiego ruchu i autostradach trójkąt ustawiamy w odległości nie mniejszej niż sto metrów od miejsca wypadku. Trójkąt ustaw tak, by blokował bezpieczną dla działań w rejonie wypadku szerokość jezdni. W połowie drogi między trójkątem a wypadkiem rzuć na jezdnię kontrastującą z kolorem nawierzchni szmatę. Jeżeli samochód grozi zapaleniem, natychmiast użyj gaśnicy, kierując proszek przez szpary w karoserii w ognisko ognia. Wobec zagrożenia wybuchem ewakuuj poszkodowanych na bezpieczną odległość. Otwórz drzwi, wyłącz stacyjkę. Kluczyki zostaw w samochodzie. Zaciągnij hamulec ręczny. Powiadom o wypadku służbę ratowniczą, podając jego lokalizację. Zwróć uwagę na technikę wynoszenia z samochodu. Czuwaj nad poszkodowanym. Obserwuj stan świadomości i kontroluj jego oddech. W razie potrzeby natychmiast interweniuj i podejmuj resuscytację. Powstrzymaj krwotoki, opatrz rany, unieruchom uszkodzone kończyny i okryj folią termoizolacyjną.